Powiem Ci w ogóle jeszcze jedną taką ciekawostkę. Bardzo ciężko było dostać taki fajny zestaw do gotowania przenośny. W Portugalii dostaliśmy bez problemu, co nie? W Wortenie kupiliśmy, to jest taki ich MediaMarkt, ale tutaj w Hiszpanii realnie nie, nie szło tego dostać. Musieliśmy pojechać aż do, do Walencji? W Walencji chyba to kupiliśmy. W każdym razie, róbmy w takim razie nasz tutaj, nasz, nasz... Aha, bo my w sumie nie sprawdziliśmy, jak to działa. Pewnie tak. Tu się dodaje jakieś temperatury. Czekaj, temperatura. Hmm. A, mogę ustawić ile. O, dobra, jest dwa tysiące mocy, to myślę, że sobie spokojnie da radę. Dodajmy w takim razie do tego oliwy. Mamy oliwę tutaj właśnie też zakupioną właśnie w regionie Costa Blanca w Hiszpanii. O, kilka oliw tutaj spróbowaliśmy, co? Są takie fajne, niektóre ostre, niektóre są takie po prostu bardzo, bardzo wyraźne. W ogóle bardzo dużo też jest tutaj e, tych ogrodów oliwnych, czy w zasadzie takich bardziej pól oliwkowych, bo tutaj, nie wiem czy to widać, tam za mną są góry i praktycznie cała Hiszpania, tak jak się przez nią jedzie na wskroś, to są właśnie tego typu góry i tam na zboczach jedyne co rośnie, to są właśnie takie oliwki. Takie oliwki, czasami jeszcze oczywiście winogrona, no bo Hiszpania to też wino. W takim razie co? Ja wezmę sobie trochę tego, poczekamy aż nam się to tam podsmaży.